Witajcie, zapraszam Was na powtórkę prosto z ligi drużynowej. IzyiBoteq kontra ASDFG. Dhamiria kontra Yukiko. Powtórka jest świeżutka. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy dwa stworzenia od IzyiBotka. Pięknie się tutaj rozstawił ze stworzeniami IzyiBoteq. No, jest niezła przewaga. 4 surowce u rywala. Co teraz zrobi Yukiko? No, nie zazdroszczę sytuacji. Zobaczmy, ile meteorów Yukiko. 4 sztuki. 4 gejzery. Pięknie. Spora przewaga Dhamiri. No, mamy 5 surowców. Można tutaj coś przesunąć. Można zagrać ducha jeziora. No, IzyiBoteq też tutaj ma trochę czarów. Roje insektów. Pociski. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dobre zagranie.
Weszło tylko 4 damage'u. No tutaj przydałby się już lodowy meteor, aby pozbyć się niewolników nienawiści. Dobra, przynajmniej trzeci rząd wyczyszczony przez Yukiko. Co teraz zrobi Dhamiria? 6 surowców. Kolejny damage. No i kolejny troll. Koksowy troll. Damran. <laughs> Świetnie tutaj rozstawił truciznę IzyiBoteq na trzech stworzeniach. No wiadomo, że pójdzie w następnej turze lodowy meteor. Zobaczymy, czy to powstrzyma IzyiBotka. Yukiko już 4 HP zostaje. No ciekawe zagranie. Szybko się pozbył Damrana IzyiBoteq. No trochę mi szkoda gracza o niku ASDFG. Straszna tutaj defensywa.
<laughs> To już jest chyba pozamiatane. 3 lodowe meteory lądują na cmentarzu. No ładnie to rozegrał. ASDFG nadal jest w grze, pomimo 4 HP. No powiem wam, trochę się walka wyrównała na planszy. Tutaj może teraz IzyiBoteq bombardować koksami Inferna. Jest tutaj złota podkowa. No i dochodzą ciekawe karty. 7 surowców.
Tutaj widzę, IzyiBoteq ma jeszcze Hikyu. Ciekawe karty. Zobaczymy. ASDFG ma jeszcze jednego Shoguna w talii. Jednego żarłacza. I pierwszy damage wszedł w Dhamirię. No tu mamy ciekawy, ciekawy łut szczęścia. Zapora dla magii. Rzadko spotykany. Okej, mamy Shinoshiego. No i wiadomo, IzyiBotkowi zrobiło robotę odrzucenie trzech meteorów. No Yukiko jest teraz no bez czarów. Jeszcze ASDFG użył gejzera. Prawdopodobnie jeszcze zostały mu 3 w deku. Ładne zagranie. Shinoshi zablokowany. No ładnie tutaj wybrnął z oblężenia ASDFG. Teraz może być problemy IzyiBoteq, chociaż tutaj jest Bulwa, jest niewolnik. Tylko że u rywala jest tutaj jeszcze duch jeziora. A ciekawy pojedynek.
Ale tutaj ból głowy ma ASDFG. Tutaj można niewolnika wykończyć, ale problem sprawia tutaj bulwa. No, wbijanie damage'ów bohaterów stanęło w miejscu. Yukiko dała radę poblokować drogę do bohaterki. Do siebie. Problem tutaj sprawia ta bulwa cały czas. Mamy maniaka ogni piekielnych. No jest gejzer. To może być interesujące.
Tak, pójdzie tutaj gejzer. Prawdopodobnie w osmotyczną rodzicielkę. No zobaczymy. No nie, nie decyduje się jednak na użycie tego zaklęcia. Zaryzykował dobranie kart. Raczej wymianę. Plus złota podkowa, no ale tutaj same stworzenia. Czary się już prawie pokończyły. Yukiko. No i mamy dwa roje insektów. Bulwa, która robi swoje. Ale tutaj żarłacz obronny ma 7 HP. Nie tak łatwo gościa tutaj zdjąć. Fajny pojedynek. Dobra, czas potrzeby. Hikyu. No i Hikyu robi swoje też. Stworzenia dostały obszarowy wybuch i będzie to GG. Chociaż tutaj jeszcze mamy gejzer. Ale ładnie się tutaj broni Yukiko. Świetny pojedynek. Uwielbiam coś takiego. Księżycowy Feniks.
No niestety. GG. No wyczekał, wyczekał IzyiBoteq moment, w którym poszły roje insektów. Ładnie to rozegrał też. Wow, pojedynek 19 minut trwał. Ja się czuję, jakby minęło 5. 14 tur. No tutaj sporo przemyśleń było. Użyte stworzenia mniej więcej po remis 20 do 17. Ale zwróćcie uwagę, użyte zaklęcia 2-3 tylko. No było kilka momentów, które prawdopodobnie zadecydowały o zwycięstwie IzyiBotka. Z powtórki fajnie to wygląda. Okej. To był pierwszy mecz skomentowany z ligi drużynowej. Jeżeli macie jakieś fajne powtórki, chcecie się podzielić z tym, z innymi, podsyłajcie. Jakoś to w miarę skomentuję i odpalę na tubie. I co? I to na razie tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Duel of Champions. Cześć!